Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj mamy wycieczkę do remizy strażackiej. Pan Pożoga, który jest tam naczelnikiem, oprowadzi nas po remizie.
O tak, hurra!
No dobrze, to chodźmy.
Dzień dobry. Pan Pożoga jest w swoim biurze.
Dziękujemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Fischer. Witam was, dzieci. Chcecie obejrzeć naszą remizę?
Tak!
Świetnie. Zaraz wszystko wam pokażę. Tutaj jest główne biuro. Najczęściej pracuje tu moja koleżanka.
Witajcie, dzieci. Przyjmuję tutaj wszystkie zgłoszenia o pożarach i powiadamiam odpowiednie ekipy. Jestem w stałym kontakcie ze strażakami i udzielam im informacji, jeśli ich potrzebują.
O!
Pracujemy w dzień i w nocy, dlatego mamy tutaj łóżka.
Możemy teraz wyjść na zewnątrz. Pokażę wam lądowisko dla helikopterów. To jest nasz helikopter strażacki. Używamy go, żeby dotrzeć w trudno dostępne miejsca, gdzie nie można dojechać wozem strażackim. Czy ktoś z was leciał kiedyś helikopterem?
Tak, ja. Kiedyś ściągali mnie helikopterem z kolejki linowej. To było bardzo niebezpieczne.
O tak, to musiało być naprawdę mocne doświadczenie.
Czy mogę zajrzeć do helikoptera? Jak dorosnę, chcę być pilotem.
Oczywiście, proszę, podejdź tu bliżej.
Ale super!
A tak będziesz wyglądać, gdy zostaniesz już pilotem. Teraz przejdziemy do garaży, gdzie pokażę wam nasze wozy. Kto chce, może zjechać w dół po rurze.
Super!
Pani Fischer, powinna pani dać przykład dzieciom i też zjechać. Ojej, trzeba będzie znaleźć chwilę, żeby mogła to pani sobie poćwiczyć. Chcę pokazać dzieciom nasze wozy. Możecie nimi wyjechać z garażu? Oczywiście, już się robi. Nasz największy wóz jest w garażu numer dwa. Musicie się troszkę odsunąć, żeby drzwi mogły się otworzyć. Zobaczcie, co tu mamy. Tu są węże i inne bardzo ważne sprzęty.
Nie jesteśmy wzywani wyłącznie do pożarów. Czy ktoś z was wie, kiedy jeszcze wzywa się straż pożarną?
Tak, ja wiem. Kiedy jest wypadek?
No właśnie. Na przykład, żeby wyciągnąć z samochodu osoby, które utknęły w nim w czasie wypadku. Tu z tyłu podłączamy wąż. Ten pojazd ma swój własny zbiornik na wodę. Możemy też podpiąć do niego ten gruby wąż. Jeśli to konieczne, można nim zassać wodę do zbiornika. Na przykład z jeziora albo rzeki.
Aleks, uważaj, bo cię wessie.
Chcecie wejść do środka wozu?
Tak!
Tu się włącza niebieskie światła i syrenę.
Uwaga! Jedzie dziecięca straż pożarna.
Możecie sami spróbować ugasić pożar. Mamy tu miejsce do ćwiczeń. Spróbujcie ugasić ogień w oknach, celując w niego wodą.
Ojej, Angelika, pomóż mi! Macie celować w okno, a nie podlewać kwiatki.
Przekręć mocniej w prawo. O nie! Nie na mnie! Jestem cała mokra!
<laughs> Och, pani Fischer, przecież to tylko woda.
O tak, zgasiłyśmy ogień. Pożar ugaszony.
Świetna robota. Wróćmy teraz do oglądania wozów. Zobaczcie, to jest wieża z wężem. Tu wieszamy nieużywane węże, żeby się nie plątały. Teraz pokażę wam ciężarówkę z podnośnikiem. Jak ktoś ma odwagę, może wsiąść ze mną do kosza.
Ale wysoko! Chyba mam lęk wysokości. Na szczęście jesteśmy już na ziemi.
To nasz najnowszy pojazd. Jeszcze nie był używany. Z przodu ma haki na linie, a z tyłu gaśnicę pianową. Gaśnicy pianowej używamy, jeśli nie można ugasić pożaru wodą. Na przykład gdy pali się pojazd.
Tam jest dużo strażaków.
Tak, odbywają się ćwiczenia. Ich częścią jest sprawdzenie, czy gaśnica pianowa działa. Przepraszam was na momencik. Robimy te ćwiczenia już od godziny.
Patrzcie, krótkofalówka. Nacisnę guzik i będę mógł rozmawiać ze strażakami. Hehehe.
Ojej, co się dzieje?
Pomocy! Dzieci! To wy?
O rety, nie wolno się tym bawić. Co wy wyprawiacie?
Nie dość, że jestem mokra, to jeszcze cała w pianie.
Ojej, o rety.
Przepraszam, myślałem, że to krótkofalówka. Podobnie wygląda.
Tak, powinienem to schować.
Teraz przynajmniej mamy pewność, że gaśnica pionowa działa. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie kciuk w górę. A jeśli chcecie coś jeszcze obejrzeć, tutaj są inne nasze filmiki. Na pewno Wam się spodobają. Mam nadzieję, że już wkrótce znów się zobaczymy. Pa, pa!